Lovelec to czeski producent rowerów elektrycznych, z którym współpracujemy od lat. A rower Lovelec Izar to bardzo atrakcyjny składany rower elektryczny na kołach dwadzieścia cali, który dzięki regulowanej wysokości kierownicy oraz siodełka jest odpowiedni dla osób o wzroście od około sto sześćdziesiąt do stu siedemdziesięciu pięciu centymetrów. Rower ten bardzo dobrze sprawdzi się w mieście, a także na wycieczkach poza miastem. Jego najistotniejsze cechy to niewielkie rozmiary po złożeniu, około dziewięćdziesiąt na osiemdziesiąt na czterdzieści pięć centymetrów, zintegrowany litowo-jonowy akumulator o pojemności czterysta sześćdziesiąt watogodzin, dobre wyważenie dzięki umieszczeniu silnika w tylnym kole i akumulatora w ramie, hamulce szczękowe z funkcją odłączenia silnika, ośmiobiegowa przerzutka, rama umożliwiająca łatwe wsiadanie, regulowana wysokość kierownicy. Jakie zalety posiadają rowery składane? Są lżejsze, bardziej poręczne, można je łatwo przechowywać oraz przewozić. To sprawia, że wiele osób chętnie zabiera ze sobą składaki do pociągu, samochodu, kampera czy na łódkę. Grono użytkowników traktuje je też jako podstawowy środek transportu. Naturalnie pierwszą rzeczą, jaką chcemy Państwu pokazać, jest to, jak w praktyce wygląda składanie roweru. Loveleka Izar można złożyć w około trzydzieści pięć sekund, a jego wymiary po złożeniu to około dziewięćdziesiąt na osiemdziesiąt na czterdzieści pięć centymetrów. Można go z łatwością przechowywać w domu oraz przewozić w samochodzie, pociągu czy na łódce. Gorąco polecamy także dedykowany pokrowiec od Loveleka. Można go dodać do listy zakupów bezpośrednio na stronie roweru lub w koszyku. Napęd elektryczny składa się z akumulatora zintegrowanego z ramą, silnika umieszczonego w piaście tylnego koła oraz wyświetlacza umieszczonego po lewej stronie kierownicy. Napęd wspomaga rowerzystę do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę podczas pedałowania. Bateria ma pojemność dwanaście przecinek osiem amperogodziny, czyli czterysta sześćdziesiąt osiem watogodzin, co umożliwia przejechanie do dziewięćdziesięciu kilometrów na jednym ładowaniu. Akumulator można ładować po wyjęciu z roweru oraz w rowerze dzięki portowi ładowania umieszczonemu po lewej stronie ramy. Sterowanie systemem wspomagania odbywa się za pomocą wyświetlacza L C D znajdującego się po lewej stronie kierownicy. Wyświetlacz jest minimalistyczny. Służy do wybrania jednego z pięciu trybów wspomagania i pokazuje informacje o aktualnym trybie wspomagania i poziomie naładowania baterii oraz uruchamia tryb walk, czyli wspomaganie do sześciu kilometrów na godzinę. O tym, jak wygląda obsługa wyświetlacza oraz wszystkie jego funkcje, dowiedzą się Państwo z osobnego filmu, który znajduje się w naszej bazie wiedzy na stronie roweru oraz na naszym kanale YouTube. W zestawie z rowerem znajduje się ładowarka oraz dwa klucze do zamka akumulatora.
W rowerze Lovelec Izar został zamontowany napęd jeden razy osiem biegów. Obsługiwane są przez przerzutkę Shimano Tourney. Zestopniowanie dostępnych przełożeń w połączeniu z silnikiem dają możliwość poruszania się w terenie umiarkowanie pagórkowatym. W bezpiecznym zatrzymaniu pomagają szczękowe hamulce z funkcją odłączenia silnika. Dzięki specjalnym klamkom z dodatkowym przewodem po naciśnięciu prawej bądź lewej klamki hamulca wspomaganie elektryczne automatycznie wyłączy się. Takie rozwiązanie zwiększa bezpieczeństwo hamowania w porównaniu do tradycyjnych hamulców szczękowych. Walory użytkowe Izara zwiększa sztyca amortyzowana, podpórka, osłona przerzutki, dzwonek, błotniki oraz osłona korby chroniąca ubranie przed zabrudzeniem. Podsumowując, Lovelec Izar to bardzo atrakcyjny, łatwy w obsłudze, składany rower elektryczny dla osób o wzroście od około sto sześćdziesiąt do stu siedemdziesięciu pięciu centymetrów. Izar jest dobrze wyważony dzięki zastosowaniu tylnego silnika i zintegrowanego z ramą akumulatora. Dzięki pojemnemu akumulatorowi możliwe jest pokonywanie większych dystansów. Idealnie sprawdzi się w mieście oraz na wyjazdy na przykład na Mazury. Serdecznie polecamy ten rower i przypominamy o zaletach płynących z zakupów w naszym sklepie, takich jak serwis zerowy oraz bezpieczny transport specjalistyczną firmą.